Cześć wam, z tej strony Casjo. Dzisiaj udamy się do tej oto jaskini. Slime będzie tutaj czekał na nas, pilnował plerów. A my se wejdźmy do tej jaskini. Nic tu na mnie nie czeka. Powolutku. Powolutku. Tam jest jakieś przejście, ale my przyszliśmy po szkielet, to tam kiedy indziej już sprawdzimy. Skrzyneczka. O, cutscenka. Co jest? Coś nas atakuje, bo tam gruzy lecą. Aha.
Niech zgadnę. Nie ma noża, co?
To zdrada, prawda?
Ta podróż nie poszła na marne, brachu. A oto prezencik od Mary.
Ale Nergal nas urządził.
Drań Slane oszukał mnie. Muszę się stąd wydostać.
A, zły Nergal. Tak. No nic. To już mamy rozwiązanie. Idziemy tędy. Gra sama za nas wybrała. O, to jakiś koleżka. I muszkiet dwulofowy. Proszę bardzo. Ja się fantastycznie sprawuje. Cak, cak, kryt. Mówisz, masz. Tu najpierw. Eliksir. O, i książeczka to. Może coś nam da?
Potrząsnął tabakierą, wziął dużą szczyptę i spokojnie przeszedł przez rynek. Tego popołudnia okradał szlachciców kaldery. Gdyby wiedział, że to ostatni dzień wolności, ukryłby swoje łupy przed chciwymi handlarzami. Mam już tabakierę.
No to dupa. Nie przyda się. Skrzyneczka, łóżeczko. To łóżeczko może nam się przydać. Tutaj. Się czy inaczej nie bez powodu by tu leżało. O, co my tu będziemy mieli w skrzynce? Ajajajajajaj. Psuło się. Pierścień łotra, spoko, ale nam niepotrzebny. Jakiś wizjer. No nie ma co strzelić. No, to my tutaj... O. Wydobędziemy sobie rudę. Bo myślałem... Romnęło mi się z poprzedniej części, że jak jest ta ruda, to musimy też się nauczyć kucia w ścianie. Górnictwa, a tu jednak już nie trzeba. Dobrze się składa. Dodatkowe źródło zarobku.
Czekajcie, bo ja nie wiem, czy mi nie hałasuje z dworu. Nie chcę, żeby to było słychać. Okno sobie przymknę. Sorry za przerwę. Więc lećmy dalej. Co my tu mamy? Aha. Aha, tu wyjście jest w takim razie, dobra. Czyli jeszcze tu sprawdzimy jaskinię, nie ma co się później wracać. Te razy. O, coś tam świeci na czerwono. Dobrze, coś fajnego pewnie. Jep, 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 jep. I tu jeszcze fikołek. I tu. No. I fikołek. I do przodu. No dobra, już nie. A może jeszcze jednego. A to w drugą stronę. A, taka zmyła. <laughs> No niestety, koleżko. Potwór 0, bohater 1. Jakby to mówił Venturo. Sztylet pirata. O, laleczka voodoo tak świeci. Grong. To jakiś chwast. O, to nic, to będzie tyle. Tutaj. To udajmy się do wyjścia. O, ruda. Tam za mną jest przeciwnik. Ale niech on se będzie. Ale wamy go ciekłym moczem. Trzeba się dorobić. A on zniknął. Ale spoko, on wraca. No najpierw szału takiego dostaje, nie wiem jak to powiedzieć. No i gdzieś ucieka przez mapę całą. Oho, o jakie duże bydle tam jest. Albo to jest ten gość. O kurwa mać. Hop. Hop, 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 hop. O, lepiej dla nas. Normalnie to bym się tam z nim ścigał, no ale... O, i powiem wam, że ten etap gry, o tu właśnie, jak tutaj się wychodzi z jaskini, uzmysłowił mi Casjo, powinieneś, następnym razem będziesz przychodził, zainwestować w muszkiet. Bo ja tutaj właśnie muszkiet mnie uratował i to dosyć bardzo. Bo rozwijałem walkę wręcz, ale było, no jest ciężko, przynajmniej na tym dużo większym poziomie trudności, łatwo nie jest, szczególnie z tym lewiatanem. No i te utopce, bo jakoś nie przygotowałem się wtedy do tej wyprawy, bo nie wiedziałem, że tu mnie zniesie <clears throat> I było ciężko.
A właśnie muszkiet, który miałem ze sobą, identyczny jak teraz, tak mi tu pomógł. Przydaje się na tej wyspie bardzo. No, tu nie będziemy mieli długo kampana. A tam są wejścia, ale nie będziemy tam wchodzić, tam nie ma nic. Za nami też jest jedno takie, ale w sumie tutaj tu mogę wejść, to chyba było nawet wartościowe. W tajemnicy mogę wam zdradzić, że to nagrywam drugi raz. Przez przypadek usunąłem sobie około 1,5 godziny nagrania. Był błąd w czasie renderowania i przez przypadek usunąłem. I mi przykro jest. Byłem bardzo zdenerwowany, no ale nic. Nic nie szkodzi. Samorodek i grok. No tak w miarę taki lód. Dobrze, że jednak te sejfy <laughs> są i tak dużo wstecz, bo byłby problem. To piec, tak chyba marudziłem na te sejfy, ale przydały się. Tak, proszę bardzo. Jak tu wymiatamy. A wyobraźcie sobie, jak już będziemy mieli na maksa rozwiniętą broń palną. Ua, wtedy machine gun w ręce. I same kryty. Nie wiem, czy tylko mnie się zdaje, ale im większy mamy level tej broni palnej, to chyba nam się zawęża średnica tego koła celnika. Takie jest moje wrażenie. Takie odnoszę. A mogę się mylić. O, tu buteleczka. List w butelce. Sprawdźmy. O, nie tu nacisnąłem. Wszystko. Ale syfu, nie? Trzeba będzie posprzątać. O, mamy mapa z drogą do skarbu. I tu jest Bóg, powiem wam. Bo <laughs> zdobywając mapę skarbu, zdobywamy też mapę całej wyspy. <laughs> I to jest głupie, ponieważ nie powiem wam dokładnie gdzie, bo nie chcę spoilerować, ale w tej części wyspy możemy też zdobyć tą mapę. I to powinno być tak... No nie powinniśmy zdobyć tak szybko tej mapy. Albo po prostu już powinniśmy dostać mapę i tam jej nie znajdować. Mieć ją. No to sobie skarb wykopiemy.
Tararararara. No. Wyciąg. Hopsa. No.
O, ciężkie.
Skurczybyk. Otwieraj. Hej. Skrzydło papugi. Broń rzucana plus 10, albo jej nie mamy. No, ale trochę się obłowiliśmy. Ruszajmy dalej. To może muszelka? No, oczywiście, jak ja mógłbym przeoczyć muszelki? Zawsze. Plus 5, nie, <laughs> jak to było? 5k gold please lol. To jest nawiązanie do WoWa i do Guild Warsa. Ogólnie przez pewien okres była taka moda, że właśnie tacy goście, naciągacze, bądź takie nubki, newbie, zaczynały grać w MMO, bo były coraz bardziej popularne i że sobie nie mogli poradzić, to łazili po miastach i no, 5k gold please, czy tam ileś, w zależności od gry. No i my później śmialiśmy się z tego i mówiliśmy 5k gold please lol. Takie nowinki. Tam nie idziemy. Tam byliśmy. Kurde, no i patrzcie, zapomniałem nazwę.
Mój statek, moja załoga, Patty. Wszystko przepadło. Muszę wiedzieć, jak się wydostać z tej wyspy.
Jak on miał na imię? Zaraz, zaraz, zaraz. Slane. O, nie, nie chcę się skradać. Wybaczcie, zapomniałem. Z tego wszystkiego. O! Jakiś człowieczek. Bądź coś. Podejdźmy do niego. Siema! Ej.
A to Hamid! Nie zabijać! Jafar przyjaciel!
Okradniemy go? A nie, to jest przemowa. Dobrze, niech będzie.
Dobrze, nic ci nie zrobię.
To dobrze! Wielu ludzi złych! Zabili wiele gnomów! Jafar Bystry, najbystrzejszy gnom skurczybyk! No kurwa!
No kurwa.
Nauczył się gadać, słuchając piratów.
Gadający gnom to coś nowego. Ale nauka u piratów wyjaśnia te wszystkie...
Piraci źli, źli i głupi piraci.
Zapytajmy się go, czemu się nauczył ludzkiego.
Czemu chciałeś nauczyć się naszego języka?
Musi, żeby pójść w granne trawo. Wszystkie gnomy muszą zrobić granne trawo.
Granitrało?
Duża podróż. Tak jest w książce Kana.
A.
No kurwa.
Kim jest Kan?
Kim jest ten Kan?
Najstarszy gnom na wyspie. Mądry z niego skurwiel. Jafar jest piwi wielkiego mata imieniem Kan. Uczniem. Jafar uczy się od Kana. Kan kazał Jafar nauczyć się ludzki, ale Jafar już go zna.
Kan jest waszym wodzem? Chyba warto porozmawiać z tym facetem lub gnomem.
Kan jest w jaskini w zboczu góry. Wielka jak skurczybyk.
Dobra. Zapytajmy się o tą wyprawę.
Ta wasza wielka wyprawa, co to jest?
Gnom nie jest prawdziwy gnom, dopóki nie wróci z wielka podróż. Musi znaleźć aurikanki i zanieść Kanowi.
Czyli wszystkie gnomy ruszają w podróż, by znaleźć to ori kulki i je tu przynieść?
Tak, tak, bardzo ważne.
Zapytajmy się, co to jest w ogóle. Jestem ciekaw.
Ori kulki, co to jest?
Specjalne znajdźki. Każdy gnom nosi taką pod koniec życia. Martwy gnom bez aurikulki to niedobrze, bez honor.
Więc to może być cokolwiek, byle tylko było wyjątkowe dla właściciela.
Musi być ważna. Ma być błyszcząca, piękna znajdźka. Wtedy gnom ma granny honor, wielki honor.
Rozumiem.
Dobra. To w sumie może nam pomóc.
Wiesz, jak opuścić tę wyspę?
Może.
Jafar też chce ją opuścić. Wyspa nudna. Ty zabierze Jafar, a Jafar ci pomoże. Umowa co?
Chcesz, żebym zabrał cię ze sobą?
Tak, tak, Jafar się podoba.
A w sumie czemu nie? No, śmiało.
Czemu chcesz ze mną podróżować?
Jafar uda się wielka podróż dla Kan. Świat zwiedzi, języka nauczy, znajdzie aurikulki.
No to już wiemy.
Co jeszcze umiesz?
Jafar przyniesa znajdźki dla Homi.
Przyniesiesz mi coś? Co to są znajdźki?
Znajdźki inni zgubią. Jafar je przyniesie.
Rzeczy, które inni zgubią? Chcesz powiedzieć, że je kradniesz?
Kradzież? Pchi! Głupie ludzkie słowo. No kurwa.
Tak czy siak, sam muszę udać się w wielką podróż. Nie mogę ci towarzyszyć.
Jak to nie?
Bałwan! Ty nie idziesz z Jafar. Jafar idziesz z ty.
A głupi to jest, ja chciałem go wziąć, dlaczego taki niemiły jest?
Myślisz, że możesz mi pomóc?
Jafar zbuduje famoti boto. <laughs> Małą łódkę, żaden problem.
Ty umiesz zbudować tratwę.
Ty głuchy? Jafar bystry skurwiel.
Dobra, no.
Czego potrzebujesz, żeby zrobić tratwę?
Nie mamy innego wyjścia.
10 drzew, 5 długich pnączy i 6 koszul na żagiel. To wystarczy.
Czekaj, potrzebujesz 10 drewnianych bel, a pięt to 5, tak?
5, 5, tak kurwa.
5 pnączy i 6 koszul, by wypłynąć w morze. Rozumiem.
Damy radę.
Zgoda. Ty zbudujesz tratwę, a ja zabiorę cię ze sobą.
Wstaję. Niech będzie.
Stoi?
Stoi, tak kurwa.
No to w drogę. O, niżej.
Dobra, w takim razie jesteśmy partnerami. Kurwa tak.
Tak kurwa.
Niech mnie, zacząłem mówić tak samo.
Homi idzie w dżungla za Jafar. Idziemy do Kasa Kawa.
Schodzimy do jaskini? Jest tam więcej gnomów?
Gnomy mieszkają w kawa, w dżungli.
Uroczo. Chodźmy.
No to w drogę. Ah, woda. No ale tam nie ma nic. Aha.
Jafar, atakuj!
Następny koleżka w drodze.
Do zawarty! Świetnie!
Co tam jest? Sprawdzimy. Teraz dołączymy do Jafara. Tak, to co się mogłem spodziewać, czyli nic. Dlaczego ja jeszcze ufam tej grze i mam nadzieję, że coś tu w ogóle znajdę gdziekolwiek. Żaden.
Szybciej, szybciej!
No a jeszcze skrzyneczka, czekaj, Jafar. No i mapa wyspy tu jest.
Tędy!
Tam była. Tak głupio. No nie wiem, ale no powiedz mi, kto byłby na tyle ślepy, żeby nie zobaczyć butelkę na środku drogi i tędy nie da się nigdzie indziej pójść tam.
Chyba domek Jafara.
Oto kasa kawa Jafara. Dobra jaskinia. Ty woła Jafar, Jafar tutaj.
Zapamiętam.
Okej. Tutaj, o. Winorośl musimy zebrać, to będzie nam potrzebne jako liny. Zobaczmy, co oni mają tu w domkach. Grzybek, skrzyneczka. O. I co jest najśmieszniejsze, w norkach gnomów jest muzyka, nie wiem, czy słyszycie. Tak jakby nas coś atakowało. Głupio trochę. Udajmy się na plażę w poszukiwaniu desek. Będziemy z wraków odzyskiwać deseczki. I od razu znajdziemy jedyne łóżko na tej wyspie. Na plaży. Po dziś dzień przetrwało. No. Oddaj strzał. Proszę bardzo. Cyk, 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 cyk. No, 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 no. O, stop. No i to jeszcze skrzyneczka. No i skrzynka. Co my tu mamy? A, takie śmieci. Dobra, sądzę, że tutaj zakończymy odcinek. A zapraszam was do kolejnych moich let's play. Cześć wam.